Były gratulacje, pochwały i wzajemne prezenty. Niecodziennie przecież drużyna piłkarska z województwa zachodniopomorskiego zdobywa puchar w ogólnopolskim konkursie sportowym.
Mamy tutaj dziesięciolatków, czy nawet poniżej można powiedzieć, bo to są dzieci do lat 10, które zarówno w kategorii mężczyzn, jak i dziewcząt, czy też chłopców chyba jeszcze w tym przypadku, jak i dziewcząt, zdobyły Mistrzostwa Polski. Nasza zachodniopomorska młodzież jest najlepsza w piłkę nożną w tej kategorii wiekowej.
Najmłodsi piłkarze województwa zachodniopomorskiego dzielnie ćwiczą na boisku niemal codziennie. Ich trenerzy mówią, że część z nich być może w dorosłym życiu zostanie zawodowymi piłkarzami. Ważne jest, by odkrywać pasję młodych ludzi. Kto wie, być może kiedyś zasilą szeregi lokalnych klubów, w tym może Pogoni Szczecin.
Tego byśmy sobie życzyli, zresztą chyba ogólnie jest w Polsce taka nadzieja na to, że te młode pokolenia wreszcie, które mają orliki, mają już najnowocześniejszy sprzęt, najnowocześniejsze stadiony, pokażą, że jest w Polsce nie tylko potężna tradycja piłki nożnej, ale też i wspaniała przyszłość. Te dzieciaki są tą naszą przyszłością.
Dużym wydarzeniem było zdobycie ogólnopolskiego pucharu przez drużynę dziewcząt z Wałcza. Słuchajcie dziewczynki, podobno w piłkę nożną grają tylko chłopcy. Czy to jest prawda?
Nie. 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 Nie.
Zawodniczki grają w piłkę od kilku miesięcy, a już mogą pochwalić się dziesiątkami rozegranych meczy i wieloma sukcesami.
Graliśmy finał w Ostródzie, ale wcześniej był półfinał przez Polskie w Kluczborku, wcześniejsze eliminacje wojewódzkie w Szczecinku, powiatowe w Wałczu i miejskie również w Wałczu. W mojej drużynie grało 8 dziewczynek z naszej szkółki z Wałcza oraz dwie dziewczynki z Olimpii Szczecin, jedna dziewczynka z Akademii Piłkarskiej Szczecinek i jedna dziewczynka z Olimpii Bobolice.
Same dziewczynki bardzo cieszą się z sukcesów, podkreślając, że piłka nożna to ich pasja. Jak widać w sporcie istnieje równouprawnienie. Dziewczynki też grają z chłopakami.
Tak.
I wygrywacie z nimi.
Tak.
A faulujecie?
Nie za bardzo.
A chłopaki was nie faulują?
Faulują.
Spotkanie w Urzędzie Marszałkowskim to dla dzieci duże wydarzenie, a i dowód na to, że sport jest doceniany przez województwo. Kto wie, być może gośćmi marszałka byli przyszli wielcy sportowcy.